Witam Państwa serdecznie, z tej strony Mistrz F I D Mateusz Paszewski i zapraszam do czwartej finałowej partii mojej krótkiej serii o analizie partii Carlsena na podstawie książki Iwana Sokołowa. Przy okazji pokazuję Wam, jak to, to należy tą książkę, można powiedzieć, czytać, ale tak naprawdę jak z nią pracować, jak właśnie analizować tę partię, jak się uczyć. Także oczywiście to jest moja tylko taka subiektywna metoda, chociaż wydaje mi się, że większość silnych zawodników tak robi. Także cóż, zapraszam do dzisiejszej partyjki, zapraszam do wspólnej pracy. No i co, uczmy się i trenujmy to i wygrywajmy. Także dzisiaj tutaj na, na, na ogień idzie partia, o przepraszam, może się tutaj troszkę zmienię, może tak dam się na razie. Partia Carlsena z Aronianem z turnieju kandydatów z dwa tysiące siódmego roku. Magnus tylko miał siedemnaście lat, trochę jak Gukesh i już był właśnie w meczu o Mistrzostwo Świata. Zobaczmy, co tu dobrego. Mamy hetmańsko-indyjską. Biały gra A trzy, trochę dziwny ruch, ale właśnie idea jest taka, że chce wyprowadzić skoczka, żeby powalczyć o centrum, ale nie chce, żeby był on tak w stylu Nimcewicza związany. Tak zwany wariant Petrosjana, goniec B siedem, skoczek C trzy. Teraz nawet grozimy ruchem D pięć, później E cztery, także właśnie czarny ładuje w centrum, idzie na właśnie tą strukturę, próbuje zostawić tego gońca otwartego. Hetman C dwa, żeby wesprzeć ruch E cztery, ma to sens, goniec C siedem, E cztery, dokładnie, bez hetmana zobaczy, że ten pionek by tutaj wisiał. Roszatka, wyprowadzamy gońca i czarny oczywiście kontratakuje w centrum. Yy, właśnie piszę tutaj, yy, yy, piszę tak naprawdę, że to ulubiona broń też Kasparowa przeciwko tego hetmańskiej indyjskiej. Yy, roszadka, hetman C siedem, wszystko dosyć naturalnie. Yy, ok, hetman patrzy na hetmana, także hetman dwa ma sens, jeszcze tysiąc partii, koń D siedem i goniec B dwa. I tutaj właśnie Sokołow pisze, że yy, tak naprawdę bardzo ważny yy, moment, yy, że właśnie on zagrał C cztery. Zobaczcie, rzadki ruch, że jednak e, głównym pomysłem jest w którymś momencie właśnie to zbić, może od razu, może i, i potem. Mm, I właśnie byśmy mieli, to już widzieliśmy tą jedną partię, gdzie, e, gdzie Carlsen fajnie gdzieś tam działał. E, akurat to było z Grunfelda, e, że było, jechaliśmy tym pionkiem H, aczkolwiek tutaj też widzieli, mogliśmy widzieć, że właśnie te pionki centralne by poszły. Parian wybierał C cztery. I właśnie no tutaj Sokołow komentuje to, że właśnie bardzo zła decyzja, nawet znak zapytania daje, że oczywiście zamyka tego gońca, ale w sumie i z kolei oczywiście czarny liczy na to, że uruchomi swoją większość pionową gdzieś w ten sposób, ale właśnie przez to, że nie ma już tego napięcia w centrum, biały będzie miał bardzo łatwo, żeby lecieć z koksem na skrzydle hetmańskim, królewskim i w centrum. Także właśnie zobaczymy tutaj tą walkę. Znowu wspomina tutaj ruchu wieża C osiem, nie będziemy tutaj wszystkich tych dysput jego patrzeć, bo znowu nie jest to debiut, który mnie interesuje. Także wspomina właśnie ten ruch, że jest całkiem niezły i jakiś tutaj nawet swoją partię z Hrackiem, jak ktoś by był zainteresowany, można, można oczywiście ją odświeżyć, ale u nas w partii było zagrane C cztery, goniec oczywiście odszedł, zobaczcie, białe aż siedemdziesiąt procent, B pięć, no i może tutaj tak naprawdę, bo już mało partii, zobaczcie, cztery partie, także patrzę, że jest ruch zagrany goniec C jeden, no i po A pięć właściwie będzie jedyna partia, także oczywiście zamykam. Goniec C jeden, bardzo naturalny ruch, żeby tego gońca przeprawić. I właśnie Tu jeszcze mówi, że była jakaś partia tam jego z Leko i wieża B jeden, ale znowu nie będziemy się tym przejmować. Goniec C jeden i ruszek, czekajcie, tylko muszę coś wziąć, żeby zakryć. Ok, kartka papieru dzisiaj mi posłuży i ruszek A pięć. No i dobra, tutaj tak naprawdę się partia według mnie zaczyna. Jeśli chodzi o naszą analizę, teoria się skończyła. Także cóż, pomyślmy chwilkę, co by tu dobrego zrobić. Hmm. No tak, czarny chce zagrać pewnie B cztery, albo od razu, albo za chwilę. Wieża B jeden, naturalny ruch, żeby yy, spowolnić to. Drugi naturalny ruch, wieża B jeden, żeby jakoś uruchomić pionka D pięć. H cztery też ma sens. No bo jednak z takiego logicznego punktu widzenia wydaje mi się, że powinniśmy grać albo w centrum, albo na skrzydle królewskim. Na hetmańskim raczej on jest silniejszy, nie ma co się, myślę, tam pchać. Także H cztery, żeby wziąć to pole D pięć pod kontrolę, yy, przepraszam, G pięć, bardzo ciekawe. D pięć, czasami są takie, zobaczymy może tutaj też D pięć i po biciu E pięć. To są ciekawe często święcenia pionka, ale nie wiem, czy one są potrzebne. Także ja bym wybierał i tak co sobie teraz myślę, że z powodu tych, z, z, może nie z powodu, ale z tych właśnie trzech ruchów. Wieża D jeden, żeby wspomóc ruch D pięć, logiczne. Wieża B jeden, żeby zaatakować pionka i troszkę ten ruch B cztery przynajmniej spowolnić. I H cztery, żeby właśnie gdzieś tam, nie wiem, może wyskoczyć skoczkiem, gdzieś tam te figury mogą wtedy wlatywać albo nawet i gońcem. Także generalnie z tych trzech ruchów bym wybierał. No od czego zacząć? Hmm. Dobre pytanie. Czy on chce zagrać B cztery od razu? Chyba chce, także wieża B jeden wydaje mi się, że jest fajnym ruchem, bo spowalnia troszkę tą jego grę. Z minusów oczywiście ten pionek na przykład zaczyna, na to zwracam uwagę, że ten pionek, jak gdzieś tym gońcem wyskoczymy, już nie będzie broniony. Ale jest to na pewno jakiś pomysł. Wieża D jeden, B cztery. Co to jest właśnie za poza? Bicie, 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 bicie. Dużo się wymienia. Gramy D pięć. Też wygląda to nie najgorzej, wieża D jeden. Także najbardziej mnie ciekawym trochę wieżą. H cztery też jest ok, ale jakoś takie może najmniej sensowne mi się wydaje. Hmm, no i dobra, trzeba podjąć decyzję. Dobrze, zdecyduję się... Hmm, no nie wiem. <laughs> Zdecyduję się na wieża B jeden. Myślę, że atak na pionka plus spowolnienie B cztery ma sens. Także to jest mój wybór. I Carlsen też wieża B jeden. Wielka klasa. Dobrze, Mati, wieża B jeden. Kto z Was tak też chciał zagrać, to jest ok. Chociaż wydaje mi się, że to, te, te opcje sobie sprawdzimy oczywiście potem w analizie z szybkim engine'em. Też mają jakiś sens. Może coś wspomina.
Właśnie Iwan nawet wykrzyknikiem nagradza ten ruch i mówi, że po prostu, że nie wie, czy to było przygotowanie do końca, ale właśnie, że nie ma teraz ruchu B cztery, także wieża B jeden wykrzyknik, goniec A sześć. Wspomina tutaj o, o wariancie, a co to jest? A, wspomina właśnie o wariancie B cztery, bicie, bicie, bicie i wieża A dwa, no ale mamy co? Goniec, aha, nie mamy goniec H siedem, ale mamy właśnie D pięć i w sumie ten D pięć bardzo silne i po biciu, biciu jest problem, no bo wisi ten goniec i też oczywiście wisi ten e, pionek, goniec H siedem, nie ma ruchu król F osiem. E, przytacza tu swoją partię, że w tej swojej partii z Leko coś podobnego wchodziło w grę. Także bardzo dobry ruch z jego strony i było zagrane goniec na A sześć. E, kolejny właśnie moment. E, trochę kurczę tutaj czas, czasami właśnie z książką trzeba uważać, bo łatwo można, czasami chce oczywiście człowiek przeczytać komentarz, a dojrzeć ruch. E, teraz przypadkiem, e, musicie mi wierzyć, ale dojrzałem, jaki ruch był zagrany. Ale czy ja bym tak, tak zagrał? Oto jest pytanie. No z czego ja bym znowu rozważał? Rozważałbym właśnie z tych ruchów H cztery, D pięć lub E pięć. Tylko po D pięć nie podoba mi się, że on ma E pięć i w sumie niby jest ten pionek, ale zobaczcie, ten goniec bardzo jest pasywny. A ten pion, wiadomo, z jednej strony jest spoko, ale on jest łatwo tutaj zablokowany, może nawet skoczkiem być, ale nawet figurą. Nie tak łatwo jakoś, żeby on doszedł, a ta figura szczególnie mi się nie podoba, także D pięć bym odrzucił. H cztery wygląda też, myślę, relatywnie znowu ciekawie. Gdzieś tam, myślę, później może go zagra. Ale właśnie Carlsen zagrał ruch E pięć. Znowu otwiera gońca, osłabia oczywiście to pole, coś za coś, ale właśnie jednak pionek na E pięć to jest taki sygnał do gry na skrzydle królewskim. Także wydaje mi się, że bardzo dobry ruch. I tak naprawdę właśnie pisze, że bardzo silny atak się zaczyna, a nie ma zbytnio kontry. Czarny zagrał właśnie B cztery. Ok, logiczny ruch. No chyba raz to wygląda, że raz A B bym zbił, bo drugi raz oczywiście nie jest to takie jasne, ale raz bym zbił A B. Wydaje mi się, że nie ma sensu zostawić sobie słabego pionka. Wieża wchodzi do akcji, ale ja bym... Chociaż czasami już miałem takie przypadki, powiem wam, że zagrałem A B tak z automatu i to nie było dobre wiele razy. Także może jeszcze chwilę się zastanowię. A B, A B. Przede wszystkim się możemy zbić dwa razy, bo jak zagra C trzy, goniec D trzy. Unclear, unclear, unclear. Ja bym chyba tego nie bił, szczerze mówiąc. Ja bym to zbił raz i zagrał chyba H cztery na przykład, żeby tutaj ewentualnie od razu koń G pięć, ale może H cztery fajny ruch. I gdzieś wtedy tamtym skoczkiem się wpakać. Chociaż skoczek G pięć od razu też ma dużo sensu. Także ja bym zaczął myśleć od A B. Zobaczmy. Tak, A B było zagrane. Dobrze, A B. I teraz właśnie ta pozycja. Dobra, teraz mam nadzieję, że nie zobaczę. Jest jakiś komentarz, udało mi się nie podejrzeć. Yy, I pisze, że gra białego jest bardzo logiczna i zyskuje zwycięską przewagę łatwo. Także jaki teraz ruch? Bo kluczową oczywiście linią jest C B, ale taki materializm, no nie wiem, bo po C trzy mamy goniec D trzy, co prawda.
Ale czy my chcemy do tego dopuszczać w sumie? Wymianki jakoś tam on może złapie jakąś kontrę, postawi skoczka na D pięć, ten goniec jest na ścienki. Ja bym zagrał na atak, bo mówię, możemy zagrać tak, ale wtedy C trzy, musimy goniec D trzy i wydaje mi się, że nie jest to dobre. Także z czego ja bym rozważał? Dama E cztery bardzo logiczny ruch na mata, żeby wymusić jakieś osłabienie. H cztery, żeby przygotować koń G pięć, yy, też logiczne. Albo od razu koń G pięć. Z tych głównie trzech ruchów ja bym tu rozważał. Yy, według mnie na start yy, powinno pójść hetman E cztery, bo jest to ruch forsowny. On musi zagrać G sześć i może wtedy właśnie goniec na G pięć. Wymieniamy tego obrońcę słabego, pole H cztery zostajemy dla hetmana. Dla mnie wygląda to bardzo przekonująco. Także chyba będę za tym, ale sprawdzę jeszcze alternatywy. Skoczek G pięć. Skoczku G pięć co? No może to może po prostu zbić, bo ten goniec nie jest taki przydatny. Albo nawet i H sześć zagrać. Chociaż nie, no H sześć to chyba nie, bo hetman E cztery. Ale po koń G pięć zbije, zbijemy. Też rzeczywiście wygląda to nie najgorzej bez tego czarnopolaka. Także skoczek G pięć też ma swój urok. H cztery może trochę najbardziej wolne, nie wydaje mi się, że musimy to grać. Także H cztery bym odrzucił i teraz jeszcze sekundkę mi dajcie, czy gramy hetman E cztery. No bo tak on może zagrać. Jak zagra F pięć, to zbijemy w przylocie, musi odbić skoczkiem. Pion na E sześć pada, to musi być git, król jest dalej słaby. Jak zagra G sześć, goniec G pięć. Z ideami właśnie, żeby zagrać hetman H cztery. Wygląda bardzo zdrowo, chociaż ten ruch, drugi ruch, czyli skoczek G pięć też wygląda nie najgorzej. A możliwe, że po skoczek G pięć on zagra G sześć i też to jest na pewno znakomite. Ale chyba mimo wszystko ja bym kurczę, ale niełatwy wybór. Chyba bym był za damą E cztery, chociaż skoczek G pięć według mnie też ma sens. A Carlsen wybiera jeszcze trzeci ruch, którego w ogóle nie wspomniałem, chociaż też jest ideowy, goniec G pięć, czyli wymiana tego mm, obrońcy potencjalnego, nie, nie króla, ale skrzydła tu. Ale ciekawy jestem tych ruchów, jak bardzo to jest złe, no bo nie wiem, wydawało mi się, że ta pozycja jest na przykład teraz goniec G pięć też całkiem niezła. Ideę hetman H cztery mamy. Nie wiem, co on ma zagrać, goniec B siedem, to hetman H cztery. No nie wiem, wygląda mi to niebezpiecznie, na przykład po biciu biciu to chyba jest game over, czy nie tutaj. Jak tu nie będzie mata, to będę w szoku. Chociaż z drugiej strony może nie ma, nie ma żadnych święceń, a na G cztery trzeba się liczyć z hetmanem C trzy, ale jest to... Albo B trzy. I ten goniec musi odpaść. Może to się właśnie tak jest logiczne, ale może się to konkretnie troszkę nie zgadzać to wszystko. Ze względu, że ten hetman podchodzi pod jakieś tempo. Skoczek G pięć czemu jest złe? On chyba musi to zbić, nie wiem, wydawało mi się, że ta pozycja też jest spoko, że zaraz właśnie zagramy tam hetmanem, jak wymusimy G sześć, no to gdzieś tam goniec tu się zainstaluje. Zobaczymy, wydaje mi się, że te alternatywy też są nie najgorsze, ale goniec G pięć najwyraźniej najlepsze.
Teraz co, jaka różnica, że jakby to zbił, no to my zbijemy. Goniec H siedem chyba nie. Chyba że goniec H siedem nawet mamy. To może być ważny detal, bo w ogóle tego nie, nie wspomina tutaj Iwan, ale to może być ważny detal. O ile możemy tak zagrać, no bo czy to działa? To na pewno działa. To na pewno działa. Grozi oczywiście mat i przykładowo jak wieża gdzieś odejdzie, to możemy zbić, no i tu pewnie wygrać na wiele sposobów, nawet pewnie konie sześć, albo pewnie tam nawet wieżą gdzieś tam wejść, nie? Chyba mamy nawet czas, żeby wejść wieżą. Tu jest powiązany. Yy, nawet zawsze możemy zbić tego, możemy gdzieś tam zbić tego pionka, także to powinna być wygrana. Ale krytyczne jest oczywiście król G sześć, czy na pewno tutaj ziomka dojedziemy. Albo król H sześć właściwie, nie? Na G cztery, tak jak w tym greckim podarunku, kto, kto, kto wie, kto zna to, to, to wie, o co chodzi. No i chyba jest wygrana. A po król H sześć możliwe, że nawet na raty, bo tutaj zwykle byłby ten goniec, teraz nie ma, ale możliwe, że i tak ten atak jest w związku jeszcze z czymś takim, oczywiście z tymi szachami nie do zatrzymania. Także to może być właśnie główna puenta goniec G pięć, że ten ruch jest troszkę szybszy. On zagrał koń B sześć. No i teraz już myślę, że mamy wzmocnioną moją ideę, bo teraz hetman E cztery bym zagrał. Carlsen też tak zagrał. Na przykład wspomina bardzo, myślę, pouczający wariant, że na przykład jakby ktoś tu był materialistą i wziąłby pionka, to w ogóle czarny jest lepszy się okazuje w tej pozycji właśnie z tym polem, z tym gońcem i tak naprawdę te pionki są raczej brzydkie i słabe. Także tu niematerialnie. Hetman E cztery świetny ruch. G sześć, no oczywiście z tym zgodnie co mówiłem, hetman H cztery, tak też Carlsen zagrał, wisi tu. No chyba powinien to zbić, bo jak nie, to mamy też ideę oprócz bicia, żeby się tu zainstalować i tu pójść na mata, także wygląda, że on powinien... A nie, jednak nie, ale potem chyba, że to jest koniec, ale czekajcie, jeszcze zobaczmy, gdzie tu jest ten koniec po H pięć. Chyba że po prostu koniec cztery nawet i idziemy na to słabe pole, jeśli nie ma niczego takiego. Pewnie nawet wieża B cztery jest ok, nie? Ale może nawet możemy lepiej właśnie zagrać tak, bo nie widzę żadnych święceń, no i wygląda to niebezpiecznie. Zaraz też gdzieś tu wskoczymy skoczkiem, hetmanem coś tu poświęcimy, to jest luz. Może też możemy zagrać już G cztery. W tym wypadku może G cztery też ma sens. No, wydaje się, że to powinno być wygrane parę sposobów też, tak jak coś lukniemy, ale musi być dobrze, jestem przekonany. E, także on zagrał wieża A siedem. Kolejna decyzja ważna. No chyba co? Chyba instalujemy się, co? Czy jakiś inny, inny ruch? W sumie nie wiem. Myślę o dziwnym konie cztery, bo trochę mi się nie podoba, że ten skoczek jak tu wejdzie, to będzie dosyć stabilnie. Także w ogóle myślę o takim dziwnym profilaktycznym ruchu, że po prostu przygotować się i go zbić tego gostka. No ale co, najpierw na pewno policzymy forsowne ruchy. Forsowne jest bicie na siedem, ale bijemy koń G pięć, H pięć. Wygląda, że on jeszcze żyje. Nie mamy teraz konie cztery, G cztery, mimo wszystko jest unclear, bo na przykład po G cztery można zagrać król G siedem i po biciu wieża H osiem może i to być nie takie jasne.
Goniec F sześć jest też, goniec F sześć jest turbo ciekawe, ale właśnie to koń D pięć. Koń G pięć, H pięć i dama H pięć. O, patrzcie na to. Czyli po goniec F sześć, koń D pięć mamy koń G pięć. Mm. No i chyba lipa, tak? Po H pięć mamy dama H pięć. Piękny wariant, tylko czasami takie piękne warianty, żeby się nie dać ponieść emocjom, że to na pewno to jest to. Ale jakby zbił najpierw na F sześć i wtedy zagrał koń na G pięć, no to goniec, goniec E cztery, zlikwidujemy skoczka dama H sześć. Goniec F sześć wygląda bardzo zdrowo. Goniec F sześć. Bicie, bicie, koń D siedem może? Ale to wygląda, że też powinniśmy mieć jakieś tutaj opcje. Nawet ruch typu konie pięć. O, konie pięć i po konie pięć dama na H sześć chyba robi robotę. To wygląda jak, jak win. Tak, także jestem za gońcem F sześć. I tak jest, tak jest, tak zagrał właśnie Magnus. Tu jeszcze mm, przytacza, właśnie tego nie widziałem, przytacza jakiś wariant w tej pozycji wieża E osiem Iwan, bicie, bicie i to co mówiliśmy, i H pięć, bardzo silne i z wygraną. E, także on zagrał właśnie goniec F sześć. Jeszcze przez chwilę ja rozważałem w tej pozycji ten ruch taki trochę profilaktyczny, ale wolny. No i mówię, najważniejsze, no to w tej, w tej kolejności wydaje mi się, że to może nie być takie dobre. Aha, może nawet on może się ruszyć czasem tym pionkiem, ale też wydaje mi się, że w tej pozycji możliwe, że król G siedem daje jakieś szanse na, na przeżycie. Z ideą taką, że po biciu mamy wieżę H osiem i może to nie być takie jasne wszystko. Także dlatego właśnie byłbym za gońcem F sześć. Ale w sumie piszę, że w sumie nawet lepsze byłoby zagranie właśnie wieża bije B cztery, wow. I po tym ruchu wieża A cztery i ta wieża jest przeciążona i problemy. A nie można oczywiście tu zbić, bo tu po prostu? Chyba tu po prostu, nie? I na wszystko dama H sześć, na przykład po tym dama H sześć. Jest szachmat. Tak jest. Także może wieża B cztery, ale dobra, goniec F sześć też jest ok. Mm, bicie, oczywiście biłem pionkiem. Jeszcze tu widziałem ten fajny wariant, nie wiem, czy w ogóle on działa, ale widziałem, że po tym ruchu, tak przynajmniej miałem nadzieję, że możemy tak zagrać z groźbą mata. Jak na przykład tu zbiłem, to oczywiście po biciu wisi tu i wisi mat. A po tym widziałem Brilliance, nie wiem, czy to działa, ale dama H pięć. I, ale nie wiem, czy to działa, chyba nie działa, bo koń F sześć jest. <laughs> Chociaż może dalej to działać, zaraz zobaczymy. Potem w każdym razie jest piękny mat. A po konie F sześć może dalej to działać, bo mamy chyba hetman H sześć i w sumie on nie może odejść skoczkiem. Jak biłem skoczkiem, to złe rzeczy się wydarzą. Także to chyba też w sumie jest win. No dobra, może odejść wieżą, no ale co, ta pozycja chyba powinna być. Może nawet tu jakieś święcenie na G sześć wchodzić. Albo na F siedem w sumie, obicie na F siedem. Nie, to to musi być, to to musi być demolka. Tak, także dlatego tak nie zagrał. On zagrał właśnie bicie, bicie, koń D pięć teraz. Yy, I coś na to miałem. Myślałem o goniec C cztery po prostu tak z daleka. A, goniec C cztery, dama, dama F cztery daje jakieś tam szanse na przeżycie.
Mhm, dobra. Bo tak z daleka myślałem o goniec D cztery, po prostu zlikwidowanie tego, ale po dama F cztery nie jestem pewny. Cóż my dobrego robimy. Z drugiej strony możemy po prostu zbić na D pięć, bije na H cztery, koń H cztery, E D, wieża B cztery. Mamy pionka więcej, który chyba tak łatwo nie spadnie i ten goniec jest tragiczny, pole E pięć dla skoczka. To może być taka prosta droga. Szukam jeszcze, czy jest coś oczywiście lepszego. Ale nie widzę. Koń G pięć chyba może zbić na F sześć niestety. A ruch typu G trzy no wygląda wolno, no bo też mimo wszystko jakieś dama D osiem grozi ten pion. Także chyba mimo wszystko bym był za goniec E cztery, dama F cztery, goniec D pięć, dama H cztery, koń H cztery, E D, wieża B cztery. Skoczek wraca na, na F trzy i później na E pięć. Po linii A możemy go związać, to wygląda bardzo dobrze. Chyba bym był za tym. Goniec E cztery. Yy, tak, ale w sumie ten, yy, można, zagrał, zagrał mój ruch goniec E cztery, ale można było też pójść na mata tym ruchem najwyraźniej i po B C właśnie zrealizować moją ideę bez tego dama F cztery tu i po tym ruchu, co to za ruch dziwny, koń C sześć. Rozumiem, że jak zbijemy, zbijemy, no to on tu może otworzyć, ale mamy ten ruch. Nie może zbić, bo zakładam, że teraz chodzi o to w tym i teraz skoczek jest związany, no jest ruch, a jak odejdzie wieżą, to w ogóle uff, wieża B sześć, u, niełatwe ruchy. Yy, I ciężko tu coś zrobić, bo właśnie nie, jak zbije, no to zawsze mamy dama H sześć, na przykład w tym wypadku. A jak nie zbije, no to wisi skoczek, yy, pardon, tu, tu wisi, wisi, przepraszam, goniec, ale też pewnie jakieś konie siedem grozi, nie? Także są tutaj te dwie groźby. Także można było też zagrać tak, ale ruch Magnusa jest wystarczająco dobry. Tak było zagrane. Hetman F cztery, bicie, tak jak powiedziałem, bicie, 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 wieża B cztery. Tak, i tu myślę, że tak naprawdę w tym momencie y, można skończyć. Y, to jest wygrana, zajęło to jeszcze, tylko szybko zobaczymy, zajęło mu to aż y, dwadzieścia ruchów. To nigdy nie jest jeszcze takie trywialne, pamiętajcie, wiele razy y, wygrane pozycje są przegrane, ale wydaje mi się, że tu już nie ma co tak analizować głęboko, bo dużo ruchów prowadzi do wygranej, także tylko zobaczmy. Y, fajny ruch, grozi ten ruch, zobaczcie, myślimy, profilaktyka, y, obronił pionka, no i co, i skoczek wraca do łaski. Y, I lecimy teraz oczywiście furteczka i skoczek jest zainstalowany na tym pięknym polu. No i ta końcówka jest oczywiście świetna, chociaż patrzcie, widzicie, to nie takie nigdy jest yy, łatwe, nie? I teraz mocny atak mimo wszystko. Yy, tu jakieś są właśnie idee, żeby po biciu biciu prosto iść tym pionkiem. A po biciu wieża F osiem, ok, chcemy zagrać pewnie F pięć. F pięć było zagrane, bicie, no i tu pomimo tej małej liczby yy, figur, pionków yy, jest atak dosyć groźny, król wchodzi do akcji. Król wchodzi do akcji.
G trójeczka, co za cierpliwość. No i w sumie tutaj po prostu mu wziął materiał, tak? Nie może zagrać tak, bo pewnie szach. I dorabiamy hetmana. Tak, także tu już, a oczywiście po tym byłby też tu. No i tu już wziął mu, wziął mu materiał i się poddał właściwie z tym. Oczywiście tutaj złapałby tego pionka, podszedł królem i tak dalej. Siatka matowa byłby zrobiona. Kolejny świetny performance tak naprawdę nastoletniego Magnusa. No i cóż, pozostaje zobaczyć tyle parę tych momentów kluczowych. Znowu, wydaje mi się, że całkiem nieźle zrozumiałem te właśnie problemy tej pozycji. Zobaczcie, jak ważne jest to. Według mnie dużo osób o tym zapomina, żeby właśnie w szachy używać też tej logiki i takiej tak naprawdę rozsądku, bo zobaczcie, że jak przeciwnik zagrał C cztery, gra na tym skrzydle, tutaj zaczynaliśmy, no to musimy grać na skrzydle drugim. Także właśnie ten ruch, goniec A sześć. Ciekawe, że komputer właśnie mimo wszystko szuka tej kontry, oddając pionka. W ten sposób nie, ale można jakoś zobaczyć, że oddać tego pionka i powiedzieć sobie, że jakoś to będzie lepsze niż być pasywny. Goniec A sześć naturalny ruch, no i E pięć wielka klasa. Ja myślałem też, ale zobaczcie, H cztery druga linia, wspominałem ten ruch. D pięć mi się nie podobało, bo, bo E pięć miałem rację, nie? Ten goniec jest do kitu. Patrzę na tą ocenę. Także E pięć świetny sygnał do gry, do ataku. Bicie, bicie i teraz jestem ciekawy. Bo tak, tu goniec G pięć, ja myślałem o tym ruchu, ale zobaczcie, to byłby big blunder, bo w tej pozycji jest goniec B siedem i F sześć. Dobra, F sześć nie widziałem, bo ta pozycja też rzeczywiście jest czat, nie? Dobra, nawet wieża B cztery możemy zagrać. G cztery też w miarę, ale nawet po prostu najpierw wieża B cztery, jest darmowy pionek i atak, ale ten ruch i generalnie ta idea jest zła, ze względu, że tutaj bardzo silny jest F sześć. Pewnie trzeba by to zbić i po biciu skoczkiem teraz nie ma jak tak łatwo się dobierać do tego pionka. No i w miarę on żyje, teraz też po prostu zaraz bije, tu zainstaluję super pole dla skoczka i czarne jest ok. Czyli patrzcie, no konkretnie, bo pomysł nie najgorszy, ale, ale nie działający. Skoczek G pięć też w sumie nie takie oczywiste, tu są ataki, ale właśnie jest ten ruch. Musimy pozostawić gońca aktywnym i on nam go wymienia. No i w sumie po wymianie mm, teoretycznie możemy wziąć, zobaczyć tego pionka, ale, ale już no mata nie będzie raczej, a ten pion nawet może nas niepokoić, czarny też jest bardzo dobry. Także też to jest ruch, także tylko ten ruch Carlsena, goniec G pięć, świetny właśnie ruch. Mm, o co? Czemu tu znak zapytania, co jeszcze lepszego? Najwyraźniej wieża B cztery można też oddać to, ale to akurat y, myślę, że bardzo naturalny ruch. E, właśnie po biciu działa, tak, ale możemy nawet odbić, ale to działa, chociaż to mówię nie takie łatwe warianty, ale zobaczcie, że to jest jednak wygrana. I tak samo po czym? Po tym też jest wygrana i po król H sześć tak samo jest wygrana. Ok, rozumiem. E, to było tak zagrane. Z groźbą, patrzcie, aktywny, aktywna gierka to jest to, co nam trzeba. Z groźbą. No i wieża siedem tragedia, aczkolwiek właśnie po tym bijemy tu. No i, i, i konie cztery wygrywa, tak jak tu pokazywałem Wam, i G cztery. Zgadza się. E, a z kolei to chyba była ten, jakaś linia, e, którą dawał Iwan, to też wygrywa. Tutaj I tak, wieża B cztery tu wspomina właśnie o tym takiej dziwnym taktycznej wygranej, ale goniec D sześć proste i zdrowe. Koń D pięć to koń G pięć i po H pięć zobaczcie, moja linia absolutnie się zgadza, ładnie, fajnie, także cieszę się, że coś tam doliczam. No i nie ma tu tak naprawdę już ratunku, nie? I po tym goniec C cztery. Koń E pięć na mata lepiej, ale ta końcówka jest, no widziałem ją, ale oceniałem, że ona jest do jednej bramy. Chociaż jak widzicie, no może nawet są szanse, jakby ta ocena plus jeden pokazuje według mnie, że tak naprawdę są pewne szanse na, na ratunek, ale nie takie łatwe. Zobaczcie, że koń właśnie jest bardzo dobry w znajdowaniu takich konkretnych rozwiązań, chociaż nie wiem, czy to pomoże w tej pozycji, ale najwyraźniej najpierw dopchać te pionki, ale też no wydaje mi się, że za chwilkę tutaj będziemy maszerować królem. To jest naprawdę ostra konstrukcja. E, to chyba też jest wygrana. Albo mówię, no może jakimś cudem, ale chyba ta końcówka jest przegrana, także tutaj jak troszkę doliczył, widzę, że ta ocena już jest dużo większa, także raczej to jest wygrana. Także piękne zwycięstwo Magnusa. Zobaczyłem pewno wysunięty pionek na skrzydle królewskim. Gramy na królu. I też jakby tutaj, mówię, tutaj takie planowanie tak naprawdę oparcie nie na liczeniu wariantów, tylko na, powiedziałbym, rozsądku i logice. Skoro on ma więcej pionków na skrzydle hetmańskim, on tam gra, tam ma wysuniętego pionka, więcej przestrzeni, zostawić to w spokoju. Gramy właśnie na skrzydle królewskim lub właśnie w centrum, bo mamy więcej pionków. Tylko tak jak widzieliśmy, na przykład tutaj, no ten ruch D pięć nie jest taki dobry, no bo można wyblokować, także właśnie jednak centrum nie jest to takie dobre, jednak skrzydło królewskie. No i P pięć, poszły konie po betonie i był macik. Także tyle na, na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, czy taka forma treningu jest ciekawa dla Was. E, czy tak też czytacie, analizujecie książki, czy, czy jakoś inaczej. No i cóż, powodzenia w kolejnych partiach, trzymajcie się, do widzenia, hej!